Dobra, dzień dobry widzowie, tamto mi się nie zaliczyło, jak nagrywałem, więc muszę jeszcze raz nagrać. Nagrywamy teraz ze Steal a Brainrot. Tylko muszę się wczytać do Robloxa i będziemy grać. Albo nie, w rośliny kontra Brainrot. Bo widzę, że Julek gra. Więc sobie z nim dzisiaj będziemy już nagrywać. Napiszę do niego na czatach tylko.
A idziesz na siłownię?
Dobra, idę napisać, widzowie.
Gośka nie idzie?
Chcę, żebym obiad dzisiaj miała na 15.
No. A Gośka idzie na siłownię w końcu czy nie?
Gośka pisała, że nie wiem, czy pójdzie, bo...
Widzowie, jakby co, to tam mam Dragon Cannelloni. Lipa, że to Julka nie ma w tej bazie.
Mówię, że póki co nic nie napisała.
Halo, Julek.
Dała znak.
Halo. On ma super dużo Mr. Kalotów. Chwila, ja idę zobaczyć, czy coś jest tutaj w sklepie. Widzowie. Dobra. Czy coś jest? Jest! Było. I czekało na mnie. Dobra, widzowie, niczego nie ma w sklepie. Chwila, widzowie, no bo ja tutaj muszę roślinkę jedną usunąć. Tylko nie wiem jaką. Dobra. Łopata.
Dobra, jest już. Dobra, widzowie, to będzie trochę rosnąć. Ja szukam tutaj, no, Julok. Tylko nie wiem, gdzie on się podział. Halo? Jesteś tu? Julek. Nie mogę Julka znaleźć. Rozumiecie wy to? On się chyba bawi ze mną w chowanego. Ja, no. Julek, ty masz taki zarośnięty ogród, że ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Julek nagrywamy. Julek nagrywamy. Julek nagrywamy. To co teraz gramy?
Jak myślisz, bo pierwszy na prywata to pierwszy.
Dobra, widzowie, już jestem. Pisałem tam z nim. Na mecz on idzie, więc nie mogę teraz. On ma aż ile kasy? 100 bilionów. Widzicie wy to? Ile on ma kasy? Jak? No jak? Rozumiecie wy to? Jak on ma tyle kasy? Zobaczcie, ile moje brainroty zarabiają. Tyle na sekundę. Odbieram sobie od nich już kasę. Będę mieć już pierwszy biliard. Za niedługo. I to nawet chyba dzisiaj. Mam dwa chyba szef krabra. Tak. Dwa szef krabra, a dobra. Halo. Że ja kasę odbieram. Dobra, widzowie, mi zlagowało trochę. Więc widzowie, bye bye.